Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem dziennym. Wiem, wiem, <laughs> ten błysk na oku może się nie jednej osobie nie podobać, ale można go łatwo zastąpić czym tylko chcecie, nawet matowym cieniem. Za chwilkę będzie oczywiście intro, a po intro ciąg dalszy, na który zapraszam serdecznie. Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was oczywiście z makijażem, jednak to będzie makijaż zupełnie nie w moim stylu. Zupełnie, więc nie lada wyzwanie dla mnie. Oczywiście błysk będzie, bo musi być, ja uwielbiam <laughs> błysk. Czy mi wyjdzie, to zobaczymy. W każdym razie to będzie zupełnie inny makijaż niż mój. Kto wie, może mi się spodoba. Zaczynam makijaż od oczu. Nie lubię robić twarzy, kiedy mi się tu coś osypuje. To zaczynamy. Najpierw oczywiście baza pod cienie. Ja mam akurat korektor sprawdzony, Vibo Cushion. Nałożę sobie korektor na powieki. On jest zastygający i on jest dosyć jasny, więc też podbija trochę pigment cieni. Gąbeczka taka zwilżona i rozblendowuję wszystko po całej powiece, aż pod brwi. Zacznę zupełnie nietypowo, jak na mnie. <laughs> Zacznę od rozblendowania okolicy pod brwiami i w tym celu użyję paletkę Eveline Cosmetics Sparkle i użyję tego jasnego beżu pod samymi brwiami. Nie za nisko, żeby tutaj jeszcze były cienie. Może będą, może nie będzie, <laughs> nie wiem. <laughs> Bo naprawdę ten makijaż nie jest w ogóle w moim stylu, ale bardzo mi się podoba, więc spróbuję go odwzorować. To nie jest żaden makijaż instagramowy, absolutnie, bo tego na Instagramie nie widziałam, natomiast spodobał mi się u pewnej youtuberki. I teraz z tej paletki Mixed Metal Peach od Profusion Cosmetics i użyję taki brzoskwiniowo-różowy cień. On jest co prawda błyszczący, on ma takie złote drobinki, ale wiecie, że mi to nie przeszkadza w ogóle. I nałożę go zupełnie nietypowo, nie tak jak zawsze robię, szkicuję sobie załamanie, tylko w tym miejscu, bo mniej więcej tu jest moje załamanie powieki. I tak delikatnie przeciągam.
Nie za daleko. Tutaj troszkę muszę wyżej, bo u mnie to jak otworzę oko, to nie będzie nic widać, ale widać, dobra, okej. Dobrze, na drugiej powiece to samo. Gdzieś w tym miejscu. Ja mam nie tyle opadającą powiekę, co mam opuchnięte te powieki. Już kiedyś to mówiłam. Teraz biorę ten sam puchaty pędzelek co wcześniej i tak delikatnie go rozblendowuję. Oczywiście przy blendowaniu cieni niestety mają tą wadę, że się, że tracą pigment. Więc znowu wracam do tego cienia i jeszcze dokładam. Ale tak już rozcierając właściwie te brzegi. Wezmę jeszcze taki puchaty pędzelek i tu w palecie jest też taki beżowy cień, więc jego użyję do rozblendowania tego mojego załamania. Teraz, żeby jeszcze troszkę przyciemnić to moje załamanie, użyję z paletki tego cienia. On jest taki kawa z mlekiem w cappuccino, coś takiego. Więc jeszcze sobie tutaj poniżej uzupełnię te załamanie. Pora teraz na błysk. Mam coś takiego. Ostatnio go używałam w jakimś makijażu. Bell Holiday Star Shadow. To jest taki cień w kremie. On tutaj wygląda na taki bardzo różowo-złoty, a właściwie jest bardzo złoty. Tym razem nałożę go na pędzelek. Nie, to palcem nałożę, zobaczymy. I na tą powiekę ruchomą. Jest bardzo błyszczący. Tutaj nie mam żadnego koloru, ale nie trzeba, bo sam ten cień, on jest taki odbijający światło. A ten makijaż jest taki jasny. Oczywiście można zrobić oko matowe, jeżeli ktoś by chciał, ale właśnie w takim brzoskwiniowej tonacji to załamanie, brązowo-brzoskwiniowej. Dobrze, to teraz druga powieka. Jest bardzo ładny, jasny i taki bardzo błyszczący.
Myślę, że tego efektu nie osiągnęłabym, gdybym nałożyła właśnie palcem, bardziej pędzelkiem właśnie. Nie ma tego takiego koloru, ale jest blask. Z tej paletki Eveline Cosmetics Sparkle wezmę ten czerwono-brązowy cień i nałożę go w zewnętrzny kącik, żeby tylko dodać jakby trochę koloru już na ten właśnie błyszczący. To nie szkodzi, że to będzie przebijać. Teraz pędzelek po tym brzoskwiniowym i tak lekko rozblendowuję. Bo ja nie chcę, żeby to było bardzo ciemne, bo to nie jest wieczorowy, tylko dzienny makijaż. No ja jednak przy takim ciemniejszym kąciku zewnętrznym lepiej wyglądam. I znowu wracam do tego pędzelka od tego brzoskwiniowego, już nic nie nakładam cienia, tylko nim rozblendowuję. Przechodzimy do dolnej powieki. Znowu Eveline Cosmetics Sparkle, ten brązowo-czerwony cień. Na same kąciki zewnętrzne. A teraz znowu wracam do tej paletki i do tego brzoskwiniowego cienia. Teraz zrobię sobie kreseczkę, oczywiście moim sprawdzonym eyelinerem Wibo Million Dollar Black Eyeliner. I wydaje mi się, że ta sama formuła, która była w tym eyelinerze od Katosu, takim białym, że ta sama, bo tamten sunął po turbopigmentach, po wszystkich błyszczących cieniach i ten tak samo sunie, więc naprawdę go polecam.
Nałożę sobie teraz bazę, bo przechodzimy do twarzy. To jest taka baza od A A Matte Filler wygładzająca. Żałuję, że nie położyłam jej sobie wcześniej na twarz, no ale już trudno. To będzie teraz, nie wygładzała. Nakładam w tych miejscach, gdzie chcę mieć taką wygładzoną twarz, czyli nie uśmiechu, tu gdzie mam takie widoczne pory. Wszystkie takie miejsca właśnie, gdzie chcę mieć wygładzoną twarz. Muszę powiedzieć, że makijaż mi się podoba. Dla mnie to jest taki dzienny, no oczywiście bez tego błysku mogłoby być jakiś delikatniejszy, akurat on jest bardzo mocny ten błysk, ale mi się podoba. Ja i tak bym tak poszła do sklepu po bułki, <laughs> nie ma problemu. Dobrze, moi drodzy, kredeczka od Bell A-Bright Pencil i nią sobie rozświetlę moją linię wodną. Jednak zauważyłam, że ono mi bardzo powiększa oczy. Mimo że ja mam swoją jasną dosyć linię wodną, to jednak kredka taka cielista powiększa. Pora teraz na podkłady, bo oczywiście jak zwykle mam dwa. Cashmere od Dax Cosmetics i Wet n Wild Dewy Luminous. Ten Cashmere od Dax Cosmetics bardzo kryjący, natomiast ten Dewy Luminous jest taki średni, ale one bardzo ładnie razem wyglądają. Muszę swoje pejsy schować na razie. <laughs> Później wyciągnę. Kolor jest idealny. No i teraz gąbeczka. Tak doklepuję.
One są zastygające, więc trzeba szybko. Pora na korektory. Jeden to jest L'Oreal Infallible, a drugi to jest Bourjois Always Fabulous. Ten jest jaśniejszy, za to jest bardziej kryjący. A mi tu tego krycia trochę potrzeba. I teraz ten ciemniejszy, on jest delikatniejszy, nie wchodzący w załamania żadne. I znowu gąbeczka. To teraz, proszę Państwa, przechodzimy do brwi, bo brwi są tutaj niestety bardzo ważne, ponieważ przy takim oku i przy takich rzęsach, jakby brwi nie było, to by wyglądało okropnie. <laughs> Więc brwi muszą być. Używam dwóch kredeczek z Lovely. Jedna jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza. Full Precision Brow Pencil. Teraz biorę tą jaśniejszą. Jedną już mam, teraz druga.
Teraz przechodzę do ocieplenia twarzy i użyję już dawno nieużywanego i zapomnianego bronzera Fresh Bronzer Powder od Bell. On jest bardzo ładny, taka mleczna czekolada. Tak jak widać, mam spore denko. Śliczny kolor, naprawdę przepiękny. W ogóle rewelacyjnie się rozciera. Nie ma żadnych problemów, nim sobie nie można zrobić krzywdy. Jak ktoś jest taki bladzioch jak ja, to naprawdę polecam. W ogóle marzą mi się wakacje, z koleżanką planuję. Jej się marzy Santorini, a mi się marzy znowu Portofino. Więc poszłyśmy na kompromis, że w tym roku jest Santorini, tylko że niestety wycieczki są bardzo drogie i to jest bez wyżywienia. Oczywiście można wyżywienie dodatkowo, obiady, kolację dokupić sobie w hotelu, jednak wyczytałam, że w ogóle się nie opłaca tego robić, bo w tawernach takich okolicznych koło hotelu jest dużo taniej i smaczniej. No i się wybieramy, tylko że no niestety wybieramy się w maju, tylko że ja muszę się dowiedzieć, czy ja mogę latać. <laughs> Od kardiologa. W poniedziałek mam, dzisiaj jest sobota, w poniedziałek mam holter do założenia, więc będę dwudziestego któregoś u kardiologa na wizycie, więc się zapytam, czy ja mogę lecieć, bo ostatnio to mi powiedział, że w ogóle absolutnie nigdzie, że tylko wyjazdy gdzieś do najbliższej rodziny, gdzieś takie, wiecie, nie obciążające za bardzo. Wymyśliliśmy sobie wycieczkę, znaczy lot samolotem na Santorini i tam wycieczka objazdowa. No to najwięcej wtedy się zobaczy, po prostu zwiedzi, bo ja takiego samego leżakowania nie lubię na plaży, tylko siedzieć i, i nic nie robić, szybko by mi się znudziło. <laughs> A nie zawsze hotel jest gdzieś w jakimś centrum, gdzie można pójść potańczyć czy coś takiego, więc trzeba wziąć po prostu wszystkie za i przeciw. No i znalazłam wycieczkę, bardzo mi się podoba i niestety tylko, że cena jest zabójcza. No ale wiecie, też przez tyle lat nie jeździłam, przez tyle lat nie byłam na wczasach, że mówię, dobra, no chyba odżałuję. <laughs> I, i, i polecę do tego, tylko czy właśnie, czy ja mogę latać, bo jak nie, to zostanie nam autokar i jednak do Portofino <laughs> autokarem pojedziemy, do tego mojego Portofino wymarzonego we Włoszech. Bo ja jechałam w dwa tysiące siedemnastym roku na wycieczkę, na wycieczce objazdowej i to właśnie autokarem. Na szesnaście godzin jechałam do Włoch, do Florencji, bo to było pierwsze miasto. Słuchajcie, tego nic nie przebije. Słuchajcie, naprawdę, najdroższe ciuchy, najdroższe kosmetyki, nie. To, co się zobaczy, to, co się przeżyje, to jest najważniejsze dla nas. Powiedziałam, że nie będę se żałować, wolę wyjechać raz w roku na te osiem dziesięć dni, ale tyle się naoglądać, tyle przeżyć, żeby po prostu mieć później już na cały rok. Jeszcze się wybieramy do Pragi <laughs> na weekend, ale czy to dojdzie do skutku, to nie wiem, zobaczymy. W każdym razie Santorini nam się marzy, marzy mi się też Portofino. Jak to było z tą piosenką? I found my love in Portofino, perché den sogni credo ancora, lo strado sacro del destino, a Portofino hai preso il cuore.
Oczywiście zapomniałem już słów, <laughs> ale tak to mniej więcej brzmiało. Teraz przechodzę do konturowania mojego nosa. Także Portofino mi się marzy. No a Grecja też. Grecja przepiękna jest. Na Santorini są morza, każdy inny kolor ma. Jest czarne, czerwone i chyba jeszcze jakieś, tylko nie pamiętam właśnie. Widoki są, po prostu zapierają dech w piersiach, więc naprawdę fantastyczne. Ja muszę po prostu pojechać na i no koniecznie. Tylko ja muszę wiedzieć, czy ja mogę lecieć. Znaczy wyczytałam, że z tą moją chorobą serca to można spokojnie lecieć, tylko po prostu trzeba mieć zapas leków, no i wiadomo, nie stresować się przed podróżą. U mnie to nie jest takie proste. <laughs> Pędzelek puchaty rozblendowuję. Nos już mam wyszczuplony. To teraz użyję różu z tej paletki. Użyję zarówno różu, jak i rozświetlacza, bo jeszcze tego rozświetlacza chyba w ogóle nie używałam, a ma naprawdę blask taki solidny. The Singer Duo Sculpting Blush od Miss Sporty. Naprawdę ja lubię od nich kosmetyki, bo są tanie, a jednocześnie są naprawdę fajne. I ten róż, on jest taki satynowy, bym powiedziała, bo on ma taką lekką jakby poświatę, ale bardzo delikatną. Nie jest taki matowy, tylko właśnie jest taką satynową poświatą. Już mnie troszkę ożywi. Jak najbardziej. Więc marzy nam się to Santorini, żeby to zobaczyć. To, to jest w ogóle wyspa wulkaniczna, więc to jest na wulkanie wszystko. A nawet tytuł właśnie ma coś związanego właśnie z wulkanem. Co wyrosło na wulkanie, tak. I te domki takie piękne, białe, o Jezu, i te kolory. No, musimy to zobaczyć. <laughs> Dobrze, teraz pora na rozświetlacz. Ta sama paletka. On jest złoty. No, ale blask też ma. Ma, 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 ma. Ja oczywiście lubię dowalić <laughs> rozświetlacza, mimo że w tym miejscu mam zmarszczki. A co? Po prostu lubię. Biorę sobie taki mały pędzelek i tak troszkę rozblenduję ten rozświetlacz. To jeszcze nie koniec. Troszkę na nosie, u nasady. Bardzo mi się podoba ten efekt. Nadaje właśnie takiej wymiarowości tej twarzy. No i oczywiście łuk Kupidyna. Coś jeszcze chciałam zrobić rozświetlaczem. I troszkę sobie rozświetlę tutaj kąciki wewnętrzne. Tu nic nie nakładałam, więc coś by się przydało.
To teraz znowu przejdę do ust, a dopiero później nałożę puder. Dzisiaj wezmę konturówkę z firmy Perfusion. Bardzo ładny kolor ma, tylko że to jest strugany. Nie lubię <laughs> struganych w ogóle, nie, nie wiem dlaczego. Może się za dużo nastrugałam ołówką w dzieciństwie, że nie lubię struganych rzeczy, chociaż kupiłam już tę perówkę. Bardzo ładny kolor, taki nudziakowy. Dzisiaj wybrałam sobie taki nudziakowy kolor, może powinnam różowy, ale nie wiem, ja mam ochotę na nudziaka. Wibo Juicy Color Lipstick. Oczywiście teraz puder Eveline Cosmetics Matte My Day, to jest ten brzoskwiniowy, ciągle nie, nie mogę go wykończyć w ogóle. I tak jak zwykle. Pamiętacie, że kiedyś robiłam to korektorem, teraz robię pudrem i myślę, że bardziej mi ten puder pasuje jak ten korektor. Korektor bardzo też tak wybielał. Teraz tu tak samo. To nałożę małym pędzelkiem. No to teraz pora na błyszczyk. No i mój ulubieniec ponadczasowy, bo jeszcze takiego dobrego błyszczyka nie spotkałam. Glitter Lip Topper od Lovely. Nałożę go tylko tak na środek ust, żeby tylko rozświetlić ten właśnie środek. Przypuję puder, zobaczymy, czy on tu coś podziałał.
Moi drodzy, podsumowując, muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo mi się podoba makijaż. W ogóle makijaż oczu, twarzy i ust jest taki, taki spójny. Bardzo mi się podoba i wcale moje oko nie wygląda tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. To wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się spodobał. To tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam za dzisiaj i do miłego. Pa!